Kurczę, ale mam dzisiaj pecha, no nic mi nie wychodzi.
Ostatnio nas zagrałaś. Wystarczy już.
No ale dzisiaj masz wyjątkowego pecha na flopie już chyba trzeci raz.
No właśnie.
Może powinnaś zmienić taktykę. Zbyt agresywnie.
Mówisz?
Mhm.
No jak nie idzie, to nie idzie.
Moim zdaniem lepiej się przyczaić, jakoś doczłapać do końca.
No skoro tak mówicie, to all in.
Uuu, no to mamy przyszłą petardę. Ja pasuję.
Ja też.
Ja też pas.
A ja w to wejdę.
Zapraszam.
No, odważny. Nieźle.
No to showdown.
<laughs> Szalałeś? Na co ty liczysz? 7 i 2?
Ty widzisz swoje karty i jej asy?
Widzę, ale podoba mi się to. Będzie dobrze. <laughs> A jednak nie.
Swoje dobrze.
Brawo, Monia. Brawo.
Kuba, podłożyłeś się.
Daj spokój, po prostu zaryzykowałem.
No co, z siódemką i dwójką? Przecież to jest najgorsza ręka.
A może ja lubię niebanalne sytuacje?
Mistrz. Amatorszczyzna.
Słuchajcie, możecie przeliczyć te nasze żetony, co?
Spoko.
Jasne.
A ty ze mną chodź na chwilę.
Niebanalna sytuacja.
No. To będzie reprymenda.
A żebyś wiedział. Słuchaj, nie lubię, jak mnie ktoś traktuje protekcjonalnie i nie potrzebuję, żeby ktoś się podkładał dla mnie.
No pewnie jeszcze się obraź za to, że wygrałaś.
Ale ja się nie obrażam, ale...
Ale jestem blisko. Dobra. Przepraszam cię, bardzo, bardzo cię przepraszam za to, że wygrałeś moje żetony. Dla mnie to samo co zwykle. Czego ty się napijesz?
Sex on the beach poproszę.
Sex on the beach.
Przestań, bo się naprawdę obrażę.
No, pięknie.
Cześć, jednak przyszedłeś.
Co ty tutaj robisz?
Co ja tutaj robię? Właśnie się zastanawiam, co ja tutaj robię. Specjalnie mnie tu ściągnąłeś, żebym was razem zobaczył?
Co?
To jest jakiś wasz wspólny plan?
Ściągnąłeś tutaj Krzyśka?
Zaprosiłem go na pokera. Chłopaki nagrywali u mnie dzisiaj. O co chodzi, Krzysiek?
Weź, nie ściemniaj, dobra? Specjalnie mnie tu sprowadziłeś, żebym cię zobaczył z Moniką. Może to jest jakaś wasza kolejna gierka, co?
Krzysiek, daj spokój, wyluzuj, okej?
Nie, to nieprawda.
Chciałaś, żeby było normalnie między nami? Sorry, ale raczej nie będzie.